Siemanko, witam was serdecznie, ja jestem Broule, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w T W dwa. Otóż jest godzina pierwsza w nocy, e, po pierwszej w sumie. E, nie mogłem w ogóle spać, e, nie miałem w co grać, nie miałem co oglądać, więc postanowiłem, że sobie coś jednak nagram e, na dzisiaj, na dzisiaj. Ten odcinek ogólnie będzie wrzucony e, dzisiaj rano, bądź w południe, zobaczymy, jak to będzie. E, muszę być trochę ciszej, dlatego że wiecie, u mnie już każdy śpi o tej porze. E, ale jakoś w obróbce to sobie jako, znaczy w obróbce dźwięku sobie troszkę dźwięk podgłośnię, aby było słychać mnie w miarę głośno. E, Okej, wykonamy sobie pewne zadanie, być może jakieś tablicy, jak jakiś będzie. E, bo jak pamiętacie, jedno zadanie już wykonali, wykonaliśmy.
Ready for another job.
Oj, nie z tobą chciałem gadać.
The last pay.
O, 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 zapłata? Czekajcie, czekajcie, nic mi o tym nie wiadomo. Chyba że to wykonałem i nie odebrałem zapłaty. E, odebrałem, tylko że... Hmm, nie odebrałem tych, tego podziękowania, bo te, tego mi w ogóle, to mi w ogóle niepotrzebne jest. E, uparci strażnicy, list gończy, gildia kupców, uparci strażnicy, list gończy, list gończy, co by tu zrobić? List gończy weźmiemy, ale wydaje mi się, że z tą misją trzeba wejść do e, tego miasta, czyli do Hatmandoru, tak? Czy nie? Chyba tak, dobra, nieważne. Czekajcie. E, przeczytamy sobie ten list, zobaczymy, o co dokładnie chodzi z tym zadaniem. E, list gończy. My, kupcy z Perły Piasków, dokładamy wszelkich starań, aby dostarczyć naszym klientom towary najwyższej jakości. Bez wątpienia mieszkańcy Hatmandoru, a nawet Hez... Heznadaru są wdzięczni za nasze usługi. Jednakże w ostatnich dniach zauważyliśmy aktywność nowej grupy paserów. Ta mała grupka próbuje przekonać klientów, że ich towa- towary są lepsze i tańsze. Wciskają chłam mieszkańcom naszego pięknego miasta, a my nie możemy znieść takiego zachowania. Wiemy, gdzie znaleźć tych paserów. Wiemy, co planują. Wiemy, gdzie mieszkają. Aby rozprawić się z nimi, potrzebujemy jeszcze tylko ciebie. Znajdź odpowiedni sposób na rozwiązanie problemu. Nagroda już czeka na ciebie, śmiałku. Czyli to będzie chyba w mieście, tak jak widać, yy... no w Hatmandorze, więc no niestety tam na razie wejść nie mogę, jak widać. No pewnie, że nie mogę, chyba że mnie wpuści jakimś cudem, chociaż wątpię. Nie, bo ogólnie muszę wykonać dla tego Valarina zadanie. Eee, no cóż, więc musimy przyjąć jedną misję. Uparci strażnicy. Zobaczymy, o co chodzi. Eee, hmm, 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 hmm. Chyba też w, w Hatmandorze na to wygląda.
Czy to jest w Hatmandorze? Czekajcie, muszę to sprawdzić. Eee... Gildia kupców, gildia złodziei, uparci strażnicy. Eee, nie, jak widać nie musimy lecieć jednak do Hatmandoru, całe szczęście. Eee, ale gdzie musimy w sumie lecieć? Tutaj, okej, więc to zadanie sobie wykonamy. Eee, I raczej nie powinno być żadnych problemów. Chyba że będzie jakaś walka trudna. Mm, czekajcie, bo jak ja mam się tam dostać? Chyba z tej strony będzie bliżej. Tak mi się wydaje. Mm, tak, w sumie już jesteśmy, można powiedzieć. Okej. Czekajcie, zapiszemy sobie grę. E, aha, uparci strażnicy to chodziło o szkieletów. Wow. Trochę słabe obrażenia im zadaję. Pewnie, pewnie dlatego, że to są szkielety. E, I w tym przypadku muszę mieć jakiś młot bojowy. O, leży. No, walka z nimi idzie dosyć ciężko. Dobra, kolejny szkielet leży, świetnie. Strażnik Pol. I dobitka. Tak, dobiłem szkieleta. I to jeszcze tym e, ostry, ostrą końcówką, nie? Gdzieś w międzyżebra go trafiłem. Ha. No giń. Świetnie, udało się wykonać tę misję. Nie było żadnych problemów. Bardzo proste zadanie. W ogóle nawet nie, nie musiałem używać mikstury. Eee, ale tak poszukuję jakiejś skrzyni, ale jak widać tutaj niczego nie ma. Eee, więc możemy się cofnąć po naszą piękną nagrodę. Mam nadzieję, że będzie jakieś kolejne, e, kolejne, kolejne, kolejne zadań, zadanie. Czekajcie. Bo się teleportnąć nie mogę, okej. E, mam nadzieję, że będzie ogólnie jakieś kolejne zadanie. E, bo, wszystko, bo wszystko już niestety zabraliśmy. Wszystkie zadania e, z tej pieprzonej tablicy. Ta, ta muzyka jest naprawdę zajebista, nie? Masakra. Te soundtracki są naprawdę wyjebane w kosmos. Okej, panie.
We're an army of two, my friend. Well,
Nagroda czeka. Ja bym się cieszył ze skórzanego pancerza, przyjacielu. Ale jak widać, ty mnie w ogóle nie słuchasz. Wierny obrońca. O, świetnie. Czekajcie, co by mu tutaj zostawić? Eee, ile to mi daje? O, to mu zostawimy. A to sobie weźmiemy. Jeszcze nie mogę. Wow. Co ci zostawimy? A to sobie weźmiemy. Choć wymagany jest poziom piętnasty, niestety. Okej. Coś jeszcze będzie?
we're an army of two, my...
What?
Oj, przestań. Nie, już niestety niczego nie ma. E, dobra, pogadamy sobie z tym Valarinem.
What have you found?
Olg the Beard was a slave trader working for Mirage.
So were the other victims. Unless Mirage is dismantling his own operation.
Someone else is behind this.
Then I'm back where I started. But I still need your help.
You've got my attention. What do you need?
Head to Under the Influence in Hatmandor. Talk to the proprietor, Basil. He's not exactly personable. But Mirage's associates spend as much time talking as they do drinking. Do whatever he asks. Gain his trust. When you've got something, come and find me. I'll pay you for whatever you find. As long as it's useful.
E, k, w takim razie ruszam. Co tam?
I'll be at my post, the watchtower in Hatmandor.
Okej. O, kolejny poziom mamy, świetnie. Czekajcie, sobie rozdamy od razu punkty. E, który poziom? piętnasty, elegancko. Elegancja, Francja. E, damy sobie w taki sposób, że damy sobie tutaj trzy punkty, jeden witalność. E, blok nie, bo z tego nie korzystam. Damy sobie to, to i tego nie mogę. Aha, bo nie mam punktu. Już. Ale przełamanie bloku mi się bardziej przyda. Dobra, może być. W ogóle będę musiał... Czekajcie, czekajcie, czekajcie w sumie. Czy ja już mogę korzystać z tych dwóch broni jednoręcznych? Eee... Tak, tu mam jedną broń jednoręczną. I tu mam drugą fajną bardzo, od szesnastego poziomu niestety. To jest jednoręczna broń? Wojenny Blibasilar? Kurde, nie piszę czemu. Hello? Eee, dobra, nieważne. W ogóle wbiję ten kolejny poziom, to dopiero się przekonamy. Ale wolę jednak korzysta- korzystać z dwóch broni jednoręcznych, tak jakoś lepiej się z tym czuję. Dlatego, że te bronie są ee, bardzo, bardzo, bardzo szybkie. Czekajcie. Ee, znajdziemy to zadanie pieprzone dla tego kolesia. Mm. Tożsamość Miraża. Valarin zaoferował mi nagrodę za informację o Mirażu. Powinienem porozmawiać, jeśli się czegoś dowiem. Tutaj zrobiliśmy, tutaj zrobiliśmy, tutaj musimy iść do Hatmandoru. Eee, muszę przeniknąć do... O, właśnie, o to chodziło, wtyka. Tylko że ja mam się dostać do środka jakimś cudem. A ja już mogę wejść, ale zajebiście. Nie wiedziałem. O, żeż dupę. Czyli tutaj ludziska będziemy mogli sobie kupić jakieś, lep jakieś lepsze przedmioty. A przydałby mi się lepszy pancerz. Oj, odsuńcie się ode mnie. Dobra, szukam jakiegoś handlarza fajnego, okej. Tu mamy jakiegoś typka. Eee, co ty masz, przyjacielu? No, niestety niczego, ale ja mam dużo rzeczy do sprzedania.
Tak, e, co tu jeszcze mamy? E, buty podróżnika, dwie pary w sumie. Tak. To to sprzedamy. Pierścionki. W ogóle te amulety chyba żadnych... E, znaczy, żadnych premii nie ma, tak? Tak mi się wydaje. E, to sprzedamy ci. E, czekajcie, te rękawice są lepsze? E, lepsze, więc te sprzedamy. Co to są za buty w ogóle? Wow, mam jakieś buty, nawet o nich nie wiedziałem, czemu ich nie zakładam, nie założyłem. Większą obronę chyba mają. Zwiększa szybkość o minus pięć chyba, tak? Aha, bo mam założone te, dlatego tak wi-, wi-, widać. Mm. Tych kołczanów trochę mam, czekajcie, czemu ja to w ogóle noszę? I tak z tego nie korzystam. Hello! To wypieprzamy, wypieprzamy. Te maczety też, bo tego troszkę też nazbierałem. Mhm. To też. Te łuki, w ogóle tego te badziewia troszkę mam, jak widać. Eee, okej. No i trochę kasy mamy. Mamy prawie dziewięć tysięcy, a to jeszcze nie wszystko, co udało mi się sprzedać. Eee, albo dobra, w sumie wszystko, dobra, już sobie odpuścimy na razie. Lecimy do kolejnego handlarza, bo jak widać ten tutaj raczej niczego fajnego nie miał. Eee, hmm. Póki jest dzień, to wolę, to wolę poszukać tego handlarza. Bo naprawdę wolałbym kupić sobie już tą lepszą zbroję troszkę. Tylko ta, te miasto to jest naprawdę masakra. Czekajcie, tutaj? E, nie. Powinno nam... O, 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 tutaj ma, mamy jakiegoś typa. E, świetnie, o to chodziło. Zajebiście. E, Okej, mamy lepsze spodnie, skórzane. E, mamy lepsze buty, jak widać, i to o wiele lepsze. E, ale jaką by tutaj kupić sobie zbroję? Hmm. Jakąś lepszą, co? Od razu kupimy sobie. Zaszaleje, zaszalejemy. Eee, kupię tą lepszą, już tą najlepszą w sumie. Tą niebieską, tak? Nie, tą tutaj, tą taką zieloną. Taką, no, taką, taką zieloną, brązową, srebrną. Eee, kupimy ją, będę wyglądał jak pajac, bo będę kolorowy trochę, ale mniejsza z tym. Kupimy te buty, bo są fajne. Kupimy te rękawice, aby były do pary z naszymi, z naszym ubraniem. Pięknie. Mm. Tu mamy jednoręczną broń. Eee, he, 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 he.
Czekajcie, bo trochę się pogubiłem. Co ja kupiłem? Kupiłem to, to, to. Teraz by się przydały jakieś spodnie, ale jak widać nie ma tych zielonych. W sumie te bym musiał kupić. Na to wygląda. Dobra. Mm, rękawice jeszcze kupimy. Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Jakie ja mam w ogóle rękawice na sobie? Ja kupiłem. Dobra. Więc teraz zmienimy te nasze ciuchy. Aby jakoś wyglądać. Czekajcie, momento. Eee... Pyk. Od razu lepiej, nie? Masakra. Zajebiście. Dobra, teraz musimy kupić buty. Eee, te buty, buty... <laughs> No, ja mam buty podróżnika, więc lepiej byłoby coś kupić. Tylko coś tańszego, bo szkoda mi trochę kasy już na to. Eee... Kurde, jakie to jest drogie. Skórzane buty, te musimy kupić sobie, no cóż, dobra. No i cały hajs prawie poszedł się już jebać. Eee, hmm, hmm, hmm. To te buty? Tak. No i wyglądam teraz kozacko, ludziska, nie? Masakra, po prostu... Ha, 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 ha. Troszkę w ramieniu mi przybyło. W barach.
Excuse me.
Excuse me. Dobra, lecimy. Wykonać tą kolejną misję, do, znaczy pierwszą misję dla Basila, tak? E, on jest chyba na górze, z tego co pamiętam. Naprawdę, wojownikiem się gra po prostu kozacko w tej grze. O, nie w tą stronę. No i mamy tego typka. Dobra, gadamy z nim. A się napiję w tym momencie.
Who the hell?
That doesn't matter. What does is that I know who you are, Basil.
I can tell you're new around here, so listen, and listen close. Bold men with careless mouths don't last very long here.
I've heard they do, if they're working for the right people.
If this is how you go about finding work, we might be able to work something out. What's your price?
Information.
About?
The Tower of Fangs, the captain, and whoever's been killing Mirage's men.
That's quite a large tab. Are you ready to earn it?
Co to za robota?
Job.
A transaction. I want you to see it concluded without incident. Part of the deal is that my man goes alone. But let's just say he's not as capable as someone like you. But be careful.
Who's the client?
An employee of Lawrence Lexington, a very influential man in New Ashos. But influence and trust are entirely different matters.
Go downstairs and talk.
E, wiecie, ludziska, to zadanie sobie wykonamy jednak w kolejnym odcinku, bo to zadanie troszkę pamiętam. Wydaje mi się, że jest troszkę długie, a ja już nagrywam piętnaście minut, więc wolałbym wykonać jakieś krótsze zadanie, e, które mieliśmy, na przykład z tymi paserami, których musimy wybić. E, to sobie wykonamy w sumie teraz i na tym zakończę ten odcinek. E, Gildia kupców, tutaj mamy pięknie. E, dobra, idziemy ich wybić, e, zobaczymy, jak tam pójdzie w ogóle. Eee, I mamy ich tutaj bliziutko, całe szczęście. Elegancko. Eee, zapiszę grę, świetnie. No i idziemy ich zabić. Świetnie, za pierwszym razem udało się otworzyć ten pieprzony zamek. Eee. No i tutaj już będzie ostra jazda, jak widać już do mnie biegnie. Pieprzony zbir, ole dostaje po dupie. Ole, nie macie ze mną szans.
Stay
Olef się nakrył girami.
Someone!
Naprawdę, tym, no, wojownik to jest po prostu moc w tej grze, nie? Ho, ho, ho.
Warned you.
No, ginże, suko. No i koniec. Co zrobił? On jeszcze żyje. Już nie. Idziemy po naszą zapłatę zaraz. Same moty bojowe i nic poza tym. E, o, jakaś e, szafka. I trudny zamek w sumie, muszę przyznać. Aj, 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 aj. Jeszcze raz. Pyk. Pyk. A, ale to spieprzyłem, nie? Masakra. No i co jest? Czemu tego nie mogę zrobić? What the fuck? Raz, dwa, trzy, cztery. No, tego się nie da otworzyć, ludziska. Dobra, mam to w dupie na razie. Tego nie, no, nie, nie da rady. Nie wiem czemu, wytrych mi się łamie w ogóle. To jest kpina. Ło, to jest w ogóle szansa otwarcia dziesięć procent, nie? Nie, to już w ogóle zjebałem. Kompletnie. Nie, nie otworzę tego. Dobra, na razie się z tym nie, na razie się z tym nie bawię. Tutaj wrócę później. W ogóle jakieś punkty będę musiał sobie także rozdać w, w wytrychy, aby ten czerwony pasek ładował się troszkę dłużej. Eee, czekajcie, idziemy po naszą zapłatę. Musimy wyjść z tego Hatmandoru. Czyli musimy się cofnąć. Eee, zobaczymy, co nas teraz czeka ogólnie w ekwipunku, znaczy w skrzyni. Bardzo mi to interesuje. Eee, co my tutaj mamy?
A, jakieś... A nie, czekajcie, bo z nim nie, z nim nie gadałem.
We're an army of...
An army.
Well.
Nagroda czeka. Czekajcie, co, co jest kurna? Co ja muszę zrobić dokładnie, bo chyba się pogubiłem. Zabiłem kilku paserów w jednym y, z domów w Hatmandorze. Czas zająć się drugą kryjówką. Aha, tu jest kilka kryjówek, tak? O kurna, nie wiedziałem. Myślałem, że jest tylko jedna kryjówka. Dobra, wykończymy ich. Pamiętam, jak grałem magiem, to miałem z nimi problemy. W ogóle nie mogłem ich zabić. W ogóle z tej magii to naprawdę brałem śmieszne obrażenia. <laughs> Teraz jest na odwrót. Jak pierdzielnym wojownikiem to... Ale prosty zamek, masakra. No chodźcie do wuja, wujek się wami zajmie. Giń! Ul, dostał! To było chyba podwójne, nie? Koniec. Oj, jeszcze? A ty tutaj za ścianą jesteś, stary. To co mi się tak kryjesz? Okej, nie żyję. No i pięknie, udało się. Kolejna kryjówka e, bandytów jest e, zaliczona, że tak powiem. E, o, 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 szafka, szansa otwarcia dwanaście procent. Na razie się z tym nie bawię, naprawdę. E, dopiero potem będę musiał się włamywać do tych e, domków. E, no i jeszcze chyba ostatnia kryjówka została. E, tutaj właśnie. Idziemy ich zniszczyć. Tyś, tyś, tyś. O, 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 o. Wow, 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 wow. Dostał. To na, te przełamanie bruku jest naprawdę zabójcze. No, dobitka. Panie, idź pan w chuj. O, schowa mi się. Okej, koniec. Znajdź i zlikwiduj, zlikwiduj czwartą kryjówkę. Wow, czyli jeszcze czwarta kryjówka jest. No pięknie. Dobra, sobie tutaj potem, w-, potem wrócę, bo i tak nie otworzę tych e, skrzyni tego innego ścierwa.
Conscious of the sin of pride.
Poza odcinkiem ogólnie sobie pochodzę po tych domkach i przeszukam ogólnie okolice, aby nie tracić czasu e, w tym odcinku. Okej, chyba jeszcze tutaj została kryjówka ostatnia. Albo na górze. Chyba na górze jednak. Ajajajaj. Okej. O, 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 już do mnie biegną.
Okej, jeden nie żyje. O, wyścierwa. W ogóle za nich obra- doświadczenia nie zostaje. Czekajcie, czy ja coś wbiłem? Nie, jednak. O, dostał. Usunięto przedmiot list gończy Gildia Kupców. Twoja reputacja w Gildzie Kupców wzrosła.
What's this?
Elegancko. E, szansa otwarcia dwanaście procent. Nie, nie bawię się z tym w ogóle. Dobra, lecimy po naszą zapłatę i kończę odcineczek. E, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Tutaj, czyli muszę, muszę iść prosto.
Hey!
Idę w dobrym kierunku.
Nothing but the best wares, all priced to meet your financial needs.
Mm-hmm. Ciekawe, co nas teraz czeka w skrzyni. Eee, aury, kozaki, jak? Obieży, obieży świata. Pek, pek, pek. I to wszystko, to mnie nie interesujesz. Do, e, już. Dobra ludziska, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Oczywiście możecie subskrybować, oceniać, komentować. E, pod tym filmikiem możecie zostawiać komentarze. Ja wszystkie komentarze czytam. E, i sprawia mi to niezwykłą frajdę. Tak, lubię czytać wasze komentarze. E, I możecie subskrybować, oceniać, komentować, bo to naprawdę mnie motywuje i w ogóle jest fajnie. E, tak ogólnie już prawie jest tysiąc widzów, jest was... E, jest mam dziewięćset czterdzieści jeden subów bodajże. Za co wam bardzo dziękuję i ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!